Proceder jest filmem mocnym, do bólu prawdziwym, wzruszającym, szczerym.
Łysa? Nie, z szacunkiem do pani.
Jest to film o poszukiwaniu miłości, poszukiwaniu swojej drogi w życiu i o wielkiej pasji.
A jakbyśmy tak hipotetycznie zaczęli, to od czego byśmy tak hipotetycznie zaczęli?
Tomasz Chada jest bad boyem, a kobiety kochają bad boyów. Jak widzą takiego bad boya, to po prostu nie potrafią się oprzeć. I myślę, że gdzieś tutaj tkwi sekret Chady, że kobiety chcą mu bardzo pomóc.
Ja chcę, żeby ci było dobrze.
Chada jest wrażliwy, utalentowany, charyzmatyczny, empatyczny, silny. I to zderzenie właśnie testosteronu z tą wrażliwością jest na pewno czymś, co kobiety uwodzi i kobiety szukają takich mężczyzn. Myślę, że on też poszukiwał miłości takiej prawdziwej i takiej nadziei na prawdziwy związek, taki trwały, na rodzinę.
To będzie łazienka. Z jacuzzi dla pani. Kuchnia.
A sypialnia?
Stój. Tutaj.
To chodź, wypróbujemy. Jest w tym coś chwytającego za serce, bo on chce dobrze, a wychodzi bardzo różnie.
Byliście grzeczni w tym roku?
Warto zobaczyć film Proceder, dlatego że niewiele osób tak naprawdę zdaje sobie sprawę, jak bardzo zagmatwane było jego życie.
Proceder jest na pewno takim filmem, który myślę, że jest w stanie i rozbawić, ale też zaserwować takiego dreszczyka emocji.
Proceder absolutnie nie jest filmem tylko i wyłącznie dla fanów hip-hopu, ponieważ ta historia jest tak naprawdę uniwersalna.